Dziś chwilę po godzinie trzynastej do Dzierzgonia przybył prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda na zaproszenie prezesa dzierzgońskiej firmy Kram Zbigniewa Przybysza. Wizyta była dużym zaskoczeniem dla wielu mieszkańców naszego miasta, ponieważ informacja o wizycie głowy państwa pojawiła się w dniu wczorajszym w godzinach wieczornych. Na spotkanie z Andrzejem Dudą przybyli pracownicy firmy Kram oraz władze powiatu sztumskiego i członkowie lokalnych struktur Prawa i Sprawiedliwości. Niestety przy tak ważnej wizycie zabrakło burmistrza miasta i gminy Dzierzgoń Jolanty Szewczun. Jak udało nam się ustalić, nikt nie zaprosił władz gminy do przywitania prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Panie Zbigniewie, jak to się stało, że prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda, odwiedza pana firmę?
Prezydent Polaków odwiedza polskie firmy, które mogą się poszczycić, myślę, dużymi sukcesami. Rozpoczęliśmy w dziewięćdziesiątym pierwszym roku w garażu domu, w którym do tej pory mieszkam. W tej chwili zatrudniamy prawie czterysta osób, eksportujemy nasze produkty do wielu krajów na świecie. Z tym taki, ostatni taki nasz sukces to sprzedaż dużej linii pakującej do Australii. W tej chwili skoncentrowaliśmy się na produkcji opakowań ekologicznych, które wydają się być na topie. Zaproszenie dla prezydenta przekazałem na spotkaniu w Stalowej Woli. Prezydent zaproszenie przyjął i teraz udało mu się wygospodarować chwileczkę czasu i powiedział, że chętnie przyjedzie zobaczyć.
Czym jest dla pana e, taka wizyta głowy państwa?
Znaczy głowa państwa w Dzierzgoniu ostatnio chyba w tysiąc czterysta dziesiątym roku król Jagiełło wracający, wracający z po bitwie, wracający, idący spod Grunwaldu do Malborka, zahaczył o Dzierzgoń i nocował. Dla nas jest to wielkie przeżycie, wielki sukces, wielkie osiągnięcie całej, całej załogi, całej rodziny, ponieważ jesteśmy i pozostaniemy firmą rodzinną. Także dla mnie jest to przeżycie, sukces życia. Prezydent, najważniejsza osoba w kraju, przyjeżdża zobaczyć firmę, która startowała w dziewięćdziesiątym pierwszym roku w garażu. Chciałby to zobaczyć. Generalnie jest to spotkanie robocze, jak Państwo widzicie, niewyborcze. Niewyborcze. Media nie wiedziały, pan dodzwonił się pierwszy przez, do mnie z informacją, że jesteście, wasza stacja jest zainteresowana krótką relacją z tego spotkania. Chcemy powiedzieć, opowiedzieć o historii, pokazać nasze produkty, pokazać warunki, w jakich się pracuje, pokazać naszą nową inwestycję, która robi wrażenie na wszystkich gościach.
W czasie wizyty przed siedzibą firmy pojawili się zwolennicy obecnego prezydenta, jak również przeciwnicy obecnej władzy. Nie zabrakło również wypowiedzi krytycznych odnośnie przyznania środków na media publiczne.
Jest po prostu politycznym prezydentem zależnym niestety od, jednego, od jednej osoby, od pana Kaczyńskiego. Wykonuje Po prostu wszystko na hasło. Tu jest przykład. dwa miliardy w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym roku, dwa miliardy w dwa tysiące dziewiętnastym roku poszło na szczujnię, na telewizję publiczną, która powinna być nasza, obywatelska, która powinna no po prostu misję pełnić, tak? A co robi? Po prostu jest szczujnią partyjną, e, nastawia ludzi, obywateli przeciwko sobie i to jest skandaliczne i niedopuszczalne, dlatego tu jestem i dlatego protestuję.
Takie zdanie o prezydencie.
No bo jestem już w takim wieku, a wiek wskazuje na to. I dla młodzieży jest osobą przyzwoitą, wykształconą, prawdomówną i dla osób dorosłych również. Mówi prosto to, co wie, to, co widzi, to, co słyszy. I to jest najważniejsze.